Cześć wszystkim, z tej strony S K J M Gaming, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty World War dwa. Właśnie wróciłem z wakacji, więc siadam do nagrywania i wam nagrywam kolejny odcinek z waszej jednej z ulubionych serii na tym kanale. Na wstępie chciałbym zaprosić was do zostawienia łapki w górę i suba z dzwonkiem na kanale, jeżeli chcecie, żeby ta seria była nadal kontynuowana. I lecimy do trzeciej misji Twierdza.
dwudziestego szóstego lipca. Zasadziliśmy się w gospodarstwie pod Marini. Kiedy zamykam oczy, myślę o Hazel. W końcu znów wraca ten sen.
Dobra, lecimy. W ogóle dziękuję wszystkim widzom, e, za tak ciepłe przyjęcie poprzednich odcinków. Spodobało wam się, więc nagrywam następny.
Red, strzelaj!
Znów ten sen, co?
No tak. I tak w kółko. Wyspałem się, teraz ty odpocznij.
E tam. Pearson musi zobaczyć, że daje radę.
Gówno musi zobaczyć. Nie musisz mu nic udowadniać.
Mam dość tego jego pierdolenia. Na mieście jak wyrównujesz rachunki, w ogóle się nie cackasz. Tak zyskujesz szacunek.
Przecież wiem o tym. Facet to jednak musi sam stawić czoło trudnościom. <laughs> Ale szacunek gówno znaczy, jeśli dasz się zabić.
Wielkie dzięki, że mi pomagasz. A tak poza tym, stary dobry Michałek wciąż czuwa nad nami, więc nie musimy się o nic zamartwiać.
Ciebie nie podejrzewałem o takie rzeczy.
Teraz to ja przyjmę każdą pomoc. To co to za sen tak cię ciągle męczy, co?
Wilki zagryzały nam bydło. Razem z bratem poszliśmy na nie zapolować. Wtedy zaatakowały.
Red, strzelaj!
Próbuję, próbuję!
W porządku?
E, Paul, wybacz mi, ja...
Słuchaj no, młody. Bać się to nie wstyd. Czas do domu, braciszku.
Wtedy przyrzekłem sobie, że już nigdy nie zawiodę Pola. Ale teraz nie tylko bratu muszę dorównać. Jest też Pearson.
W ogóle przyciszyłem widzowie trochę te dialogi, bo pisaliście, że jest trochę za głośno. No, powinno być już git, ale jeszcze zobaczę, jak wyjdzie ten odcinek.
Poprowadzi oddział na plac. Naszym zadaniem jest zapewnić mu osłonę z kościoła. Pytania? Dobrze.
Ja mam pytanie!
Zachowaj je, Stiles, a wygrasz medal. Naprzód!
Nie no, ale jak na razie, jak na razie historia opowiedziana jest bardzo dobrze w tej grze. Dobra, lecimy. dwanaście chyba. Dobra, F trzydzieści. O, Thompsona mamy. Fajny P M ik.
Ja bardzo lubię. O, M cztery A jeden. Też spoko. To już karabin samopowtarzalny.
Rzucam granat! Osłaniam z lewej! Chodzę!
O. Jezu, ilu ich tu jest w tym budynku? Chowaj się. Trochę ich tu jest w tym budynku. Jeszcze tu się schował.
Trafiony! Lecimy, lecimy! Cel na godzinie piątej! Próbują uciec! Wycofują się!
Dobra, lecimy, wycinamy ich.
Prosto w czerep! Wystawili się!
Dobra, mamy go. Trafić go nie mogłem. O. O kurde. Chowaj się.
Daniel, przeciągnij ich, osłaniam cię!
No mam to, czekaj, pa. Robię misję idealną.
Zablokowali całą
Nie mogę się ruszyć!
Mówię, misja idealna. Jakim cudem on przeżył?
Dorwałem ich!
O. Jakim cudem oni przetrwali w tym half-tracku? Chodźmy do tego.
Wrogowie!
Co on tu robi? O. O, no i to co ja lubię. Dajcie mi karabin maszynowy z pancerzeniem. Wygramy wojnę. To nasz. No i to mi się podoba, o to chodzi.
W ogóle już widzowie raz nagrywałem dla was ten odcinek, ale chciałem...
Tak jest!
Dobra, czekaj. Chciałem, nagrałem ten cały ten odcinek, ale w pewnym momencie źle tam kliknąłem i wstrzymałem nagranie i mi się nie nagrał trzydziestominutowy odcinek, więc trochę słabo. Ale wiem, że wam się podoba ta
Gdzie oni są?
Uciekli, kiedy nas usłyszeli.
seria, więc siadam do nagrywania.
Częstujcie się.
O kurwa!
Co jest?
Na pierwszym piętrze, kryć się!
Zdjęty!
Chyba. Jak oni tam weszli?
Zdjąć!
No, ja lubię, lubię M cztery A cztery, bo to jest fajne takie, może nie zadaje jakichś super obrażeń, ale fajny taki karabin samopowtarzalny.
Mam go!
Amerykanie też bardzo go lubili.
Do przodu! Musimy zająć kościół! Wypuśćcie drani!
O, nie mam już apteczek.
Kościół jest nasz! Daniels, zajmij się tymi bateriami.
Dobra, M P czterdzieści. Tu strasznie tu ciemno, nic nie widzę.
Ruszam do drzwi! Szkopy rozwalają myśliwce!
Zussman na Yellow, lećcie rozwalić te działa!
Tak, sierżancie!
Daniels, Stiles, chodźcie na wieżę, będziemy ich osłaniać!
Cieszę się, że to ty tam będziesz. Bez presji. Spokojnie, osłaniam cię.
Dobra, wchodzimy na górę kościoła chyba.
Oby.
Wszyscy na schody, ruchy! Właź na drabinę!
O.
Nie macie lęku wysokości, prawda?
Masz, zakupy musimy iść.
Czekaj chwilę. Co?
Zakupy musimy iść.
Teraz? Dobra widzowie, na chwilę mała pauza, zaraz wrócę. Dobra widzowie, już jestem, bo tam byłem zakupy wnieść na górę i rozpakować.
Ruchy, właź tam!
Ale już jestem i możemy grać dalej. Dobra, wchodzimy na jakąś tutaj wieżę kościoła. Zobaczymy. O. No nie wiem, czy to za bezpieczne, chyba nie jest. O, snajpa.
Widzę Zussmana, przygotować się! Dobra, ruszyli!
Mamy snajpa. O.
Właź ogień zaporowy, żeby zdjęli te działa przeciwlotnicze! Szkopy koło płonącego auta!
Ty, ale heady dziś się dają.
Jeszcze jeden!
Dobra, nice.
Wróg, pierwsze piętro!
Gdzie?
Dostał!
Daniels, zdejmij tych snajperów!
Piękny strzał! Niemcy, lewa flanka! Kolejne działo przeciwlotnicze na dziedzińcu! Nieobsadzone! Uważaj na nie! Są blisko!
Miotacz ognia!
Widzę go!
Już się nie podniesie.
Pozbądź się reszty!
O.
Strzelam!
Dorwałeś ich!
Ty, a oni też mogliby coś strzelać, nie tylko ja wszystkich zabijam.
Dorwałeś ich! Udało się!
Bo wychodzi na to, że tylko ja strzelam, a oni się tu przyglądają. Gdzie oni są w ogóle? Aha.
Przygwoździli ich!
X D.
A traki wjeżdżają na plac!
Uuu.
Jedno z głowy, jeszcze dwa! No i proszę!
Ale dziś chedziki się dają.
Przygwoździli naszych i walą w nieżytni!
Nie no, snajper. Prawdziwy snajper.
Zbliżają się do pelotek!
Gdzie oni zniknęli?
Szwaby na dachach!
Nie pozwólmy im się utrzymać!
Ale nie no, dzisiaj dobrze, dobrze siedzi dzisiaj.
Dostał!
Daniel, szkopy na końcu ulicy!
Nieźle, Daniel!
O nie, nasz samolot.
Walą do nich od tyłu!
Mają na plecach halftracka!
Z tyłu? O kurde.
Otaczają ich! Niemcy ich otoczyli!
Co to do cholery było?
No właśnie.
To na pewno Nie przestawać!
X D. O, nasi.
Żeby mogli wesprzeć Zussmana!
Ci się patrzą.
Została tylko jedna pelotka!
Jeśli rozwalimy to ostatnie działo, to Niemcy będzie nasze!
Ser! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
O kurde.
Wszyscy wynocha, już!
O, o.
Do drabiny!
Niedobrze. O kurde.
O Jezu.
Uuu. Co jest?
Mam cię! Trzymaj się! Nie!
O. No nie gadaj, że jeszcze dzwon mi spadnie na głowę. C, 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 klikaj.
Uciekaj stąd! Szybko!
Dawaj, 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 dawaj. Złaź. No nie mogę. Zaraz się rozwali. Uuu, jeszcze dzwonem dostałem.
Ruszaj dupę!
O kurwa!
Dalej skacz!
Ech!
Już niedaleko!
Ja nie mogę. Jezu, jak my stąd żywi wyszliśmy?
A czy mam skrzydła, szeregowy?
Nie, sierżancie.
Bo nie jestem twoim jebanym aniołem stróżem! Kurwa mać! Straciłem tam dwóch ludzi! Musimy wziąć się w garść i zdjąć te działa! Ruchy!
Dobra, lecimy.
Nie widzę Zussmana! Atakuję przeciwnika!
Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję! Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty! Próbują uciec!
Utrzymać pozycję! No dalej! Musimy ich osłaniać! Nie ma osłony, otworzyć ogień! Ogień zaporowy! Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Jakie to on stał jeszcze?
Biegają po schodach!
Szkopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Tak jest!
Dobra. O, tu jest miotacz.
Nie mam amunicji! Przeładowuję! Ej, Daniel! Mam dym i granaty!
No. Najlepsza broń.
Osłaniać lewą flankę!
Biorę ich na cel!
Po lewej!
Tak, sierżancie!
Jak ja mam miotacz, to nikt tędy nie przejdzie.
Daniel! Granaty i dymne!
Nie no, ale ta gra jest piękna. Graficznie wszystko. Sama historia.
Zuch, chłopak!
Musimy zaznaczyć teren ostrzału dla P czterdzieści siedem! Daniels, rzuć tam czerwony granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy!
Dobra.
Otworzyć ogień!
Leci dym!
Wtedy skończyło mi się...
Dymne, Daniels!
Skończyło mi się
Aż przylecą P
ogień w tym. Jak to powiedzieć? Paliwo w miotaczu.
Utrzymać pozycję!
Czekaj, bo to jest z granatem nasadkowym. Jak tym strzelić? Tak?
Rzucą bomby!
Kurde. No ładnie rozwalili. Ja myślałem, że zginę, bo miałem strasznie mało H P.
Zussman! W porządku.
Dobra robota, panowie. Daliście z siebie wszystko.
O, Turner.
Szwaby zaczęły zjebać.
No, dziś chyba z tysiąc Niemców zabiliśmy.
Był kawał dobrej roboty. Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was ci. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
No X D.
Oby tak dalej. A wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
Dobra, wchodzę w to.
Dobra, misja skończona, widzowie. Let's go.
Zdobyliśmy już Marini. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle. Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
Dobra, ukończyliśmy sobie, widzowie, trzecią misję Twierdza. Sorry, że tak dzisiaj jakoś mało aktywniej, ale trochę jestem zaspany po całej podróży i tak dalej, a od razu siadłem, żeby dla was nagrać, bo wiem, że czekaliście w ogóle. Dziękuję wszystkim za takie dobre przyjęcie poprzednich odcinków i mam nadzieję, że ten też się fajnie przyjmie. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem na kanale. Lecimy po sto pięćdziesiąt subskrypcji do końca wakacji. Yy, no, chyba teraz patrzę, mamy około sto czterdzieści jeden, więc fajnie było, jakby udało nam się wbić. Jeszcze zostały te dwa tygodnie, na pewno fajny by był jakoś cel. Do następnych, trzymajcie się, cześć.